Hej ludzie, jestem Lightik, a to jest poradnik, jak renderować w programie Sony Vegas. A więc tak, zacznijmy od ustawienia, od ustawienia swojego wideo, które chcemy wyrenderować na ścieżce. Już mam takie. Wygląda ono mniej więcej tak. <laughs> Wygląda mniej więcej tak. Dobra. Mm. Gdy już to zrobimy, następuje obróbka, czyli na przykład w środku filmiku zaliczymy jakiś fail. To robimy tak, na przykład um, to jest mój moment, w którym zrobiłem fail. Klikam S, tak, oddalam e, kawałek tego filmiku. Klikam prawym w to miejsce między jednym filmikiem a drugim. Insert text media. I wpisuję na przykład mega epic f. Ok. No i mamy takie coś. Przesuwamy jak najbardziej, żeby to się stykało. I robimy taki myk, żeby było efektowne przejście. Cholera. O! Robimy mm, w prawym górnym rogu jest takie jakby zagięcie. Trzeba sobie przystosować to. Wiecie o, o co chodzi? Dobra, później skojarzycie. Dobra. I tak to zrobiłem. I teraz popatrzcie na to. No, i tak to wygląda. Jeżeli zrobiliście już tą swoją obróbkę, klikamy File, Render As i robimy taki myk. Um, musimy znaleźć Windows Media Video w, e, W M V. Taki format. Klikamy i wyskakuje nam kilka opcji.
Wybieramy um, sześć mega H D i na trzydzieści um, czegoś tam P. Dobra. Customize template. Klikamy. Tutaj nic nie zmieniamy. Tutaj um, bierzemy na maksa, bo będzie większy, um, większa płynność. Tutaj, jeżeli chcemy mieć H D, to klikamy tutaj High Definition tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, tak. Bitrate nic nie zmieniamy, indeks też tutaj nic, ale możemy. Ja tam tutaj nie będę nic zmieniał. No. I tutaj musimy w to miejsce ustawić best. To będzie najlepszy obraz. Dobra. To takie coś robimy i tutaj nam się już pojawiło. Ja sobie zaznaczę gwiazdką. O. Jeżeli już mamy to ustawienie, klikamy render. Dobrze, filmik już się nam wyrenderował. Otwieramy go. Trochę się przytnie. Taki jest efekt końcowy. Dobra. A więc to chyba na tyle, nie? No i ten filmik już się nadaje do wrzucenia na YouTube czy mm, jakikolwiek serwer. <clears throat> No dobra, to tyle z mojej strony. Jeżeli się podobał ten poradnik, klikajcie łapkę w górę, a dodawajcie komentarze, jak wam się um, bardzo podobało i chcecie więcej. I piszcie propozycje. No to do kolejnego poradnika. <laughs>